Mów, gdzie jesteśmy.
Znajdujemy się obecnie w stolicy Tunezji, w Tunisie. Jesteśmy na jednym z najważniejszych ulic w mieście. To jest coś na wygląd Big Bena w sumie, ale to nie wygląda jak Big Ben. Policjantów tu jest wszędzie jest pełno, natomiast wszyscy robią i tak, co chcą. Chodzą gdzie chcą, robią co chcą, przechodzą na czerwony, na zielony, w ogóle to jest jeden wielki pierdolnik.
<laughs> Zobacz, jak oni idą.
Nikt na to uwagi nie zwraca. Tutaj już widać dużą, o wiele lepszą cywilizację niż w Sus. Tu jest bardziej rozwinięty chyba przemysł i bardziej rozwinięty biznes niż tam. Więc dla Państwa na żywo relacja przeprowadził.
Powiedz, że mają lepsze samochody od nas.
Samochody mają takie same. Ale to wcale nieprawda, że Afryka jest zacofana. Afryka jest do przodu. To tyle. Dziękuję bardzo.